Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Draconager, a oto przed wami szósty odcinek z serii Zagrajmy w My Brother Rabbit. Grobowa cisza przed wejściem do czegoś, co wygląda jak piwnica. To nie wróży niczego dobrego, prawda? Nie, no przecież to jest gra taka, no... luźna, dla dzieci taka w sumie trochę. To skąd ten depresyjny temat choroby? No no właśnie. Dobra, um... niech się stanie światłość. Hmm. To jest jakiś garaż najwyraźniej. Czemu ja mam jakieś dziwne skojarzenia z Jasonem Voorheesem, to ja nie wiem teraz. Hmm. Mhm. Czyli najpierw muszę chyba... Albo... Poczekajcie, poczekajcie. Hmm. Przypuszczam, że najlepsza jest piła. Chociaż to jeszcze nie działa. Więc... Możemy światło zgasić ewentualnie, ale może lepiej nie. Hmm. Już myślałem, ale patrzcie. Dobra, przypuszczam, że najpierw trzeba go naprawić. Czy coś. A, no. Czyli nie pomyliłem się. Kardiochirurg robotyk. Czy coś. No cóż, niewiele zdziałasz bez odpowiedniej kończyny. I ja już wiem, jakiej potrzebujemy, ale jest osiągnięcie za wypróbowanie każdej, więc... Wiem, że to głupie, co teraz zrobię, ale... Gili gili. Guzik. No kto by przypuszczał? Chociaż w tym fantastycznym świecie nie takie rzeczy się widzi. Yy, dobra.
Nożyczki na upartego też mogłyby jako tako zadziałać, ale to nie jest odpowiednie narzędzie. No oczywiście, że nie jest. Dlaczego miałoby być takowym? Mamy tu do czynienia z czymś a la korzeń, więc... No. Ręka w rękę! To jest właśnie to osiągnięcie, o którym mówiłem. Dziękujemy za pomoc. Jeszcze nadrobimy te brakujące osiągnięcia. No to się nie martwcie. Hmm. Biedaczek już nie ma nic do roboty. Czekaj, czekaj, to nie są tabletki, tylko pedały, przepraszam, homoseksualiści do fortepianu? No tego to się szczerze mówiąc nie spodziewałem. No powiedzcie sami, co wam to przypomina? No, no właśnie. Czyli gdzieś jeszcze, tak? W tym tutaj miejscu. To ciekawe. Bo ja szczerze mówiąc nie dostrzegam. No ale ja to ja. Już nie takie rzeczy pomijałem. No właśnie. Hmm. No nie, no nie chodzi o to, żeby... że ciemność sprawi, że będzie to widać, prawda? I przyjmując, że gra się nie, nie zepsuła i ten system podpowiedzi nadal działa prawidłowo, no to... Kurde, szczerze to nie wiem. Szukam gdzie się da i co. Dobra, poszukam w innych miejscach. Chyba że ewentualnie potrzebne są trybiki. To jest bardzo prawdopodobne. Dobra, no tego jeszcze nie zdobędziemy jeszcze tej ostatniej fasolki? Chyba fasolka. Hmm. <laughs> Ha? No to ciekawe. Tylko nie wiem, co mógłbym z tym zrobić. Jest to jakiś inny otwór. Okej. Ale to jeszcze za wcześnie. No ale przynajmniej mamy to na później. A ty kurde, no po prostu to jest wręcz niesamowite, jak twórcy sprytnie potrafią zamaskować te przedmioty. Ktoś inny powiedziałby, że to śmieci w sumie. A, typowy widok w moim pokoju. No dobra. Cóż ja mam do czorta uczynić? Hmm. Troszkę się zaciąłem. Gdzieście to ukryli, no. No nie wierzę! Co za gnojki! To jest podłe. To jest po prostu podłe. Mamy to. Zagrać niestety nie możemy. Może to i lepiej, bo ja grać umiem co najwyżej na nerwach. No, a jeszcze na kompie, no ale... Cóż. No i teraz podlewamy. Drabinę na fasolowych pędach. Czyżby nawiązanie do e, Jasia i magicznej fasoli? Się chyba tak nazywała ta bajka. Aż sprawdzę, bo w sumie dawno nie miałem z tym jakiejś styczności. Dobra, najważniejsze, że jest to przejście. To jest to, to o co nam chodziło. Ten to nie chce polecieć.
No i teraz znowu macaj każde miejsce. To nie zabrzmiało za dobrze. Przeszukuj każde miejsce. <clears throat> Rozumiem. To oczywiście musi się kręcić. Jak najbardziej to rozumiem. To chyba zaprowadzamy dotąd. To się na nas patrzy. Trochę to przerażające. Troszeczkę? Tak ociupineczkę może? Hmm. Spróbuję. No dobra, to nie to, to nie to. To nie jest to. <laughs> Poczekajcie, poczekajcie. Jak tutaj do tego podejść? Jak to... <coughs> Przepraszam, rozgryźć? No, dobra. Nie było pytania w sumie. Przypuszczam też, że musimy wykorzystać wszystkie dostępne zębatki. O, żeśmy zablokowali teraz. Czuję, że jestem na dobrej drodze. Jak najbardziej. No, dziękuję. O, i znowu coś do zebrania. To się nigdy nie kończy. Ledwo znajdziesz jeden zestaw, to już masz kolejny. No, taka jest ta gra. To jest w sumie taka jej podstawa, jakby się tak zastanowić. Na tym ta gra jest oparta. Nie da się ukryć. Gdzież to było? Tu. Widzę. To będzie jakaś układanka. No, to akurat dość oczywiste. Czekajcie, przypomniałem sobie, że... O! Spłoszone! I te stworzenia się nazywają, o ile dobrze kojarzę, to, jest, to są koguty alarmowe. Czy to jest jakieś nawiązanie, jakiś żart? W sumie nie analizowałem tego, więc sprawdzę sobie w internecie, może czegoś się dowiem wartego uwagi. Jeszcze. Ale gdzie?
Hmm, patrzcie. Nie no, nadal nie mogę się nacieszyć, nacieszyć tą oprawą. Ona jest tak przecudowna. <laughs> No i teraz pomyśl. Widzę. Ma się to oko. Hmm. Czekajcie, poczekajcie. Coś mi świta. Właśnie. Dobra, to już. Proszę bardzo. Ale jeszcze... No i to chyba na razie byłoby tyle. <clears throat> Także zabierzmy się za to. Hmm. Kojarzy mi się to z tangramem generalnie. Takie tam luźne skojarzenie. Szczególnie zważywszy na te wywijasy, te bardzo specyficzne kształty. Nie żeby coś, ale to nie wygląda na zapełnione. Że taka zmyłka, że właśnie jest więcej luzu. Nie wiem szczerze. Wiem natomiast, że jest ciekawie. Kurczę, jestem jakby na dobrej drodze. Poczekajcie, gdyby tak... Hmm. O kurczę. Ciekawie, ciekawie. Dobra, jakbym tak spróbował w ten sposób. A, niech cię, ale... Hmm. Ja się nie poddam.
Powiem tak, zagadki są nierówne pod względem poziomu trudności. Jedne są takie bardzo łatwe, inne średnie, inne z kolei no to już trochę większe wyzwanie. Czy to źle? W sumie nie jestem pewien. Improwizuję. Ale... Kurde, no... Prawie idealnie. Jakbym to odłożył i spróbował to wetknąć... W dupę sobie to zaraz wetknę po prostu, no. No to się tak ładnie zgrywa, no. Jakbym był na dobrej drodze. Nie można tego obracać. Tak to by była wskazówka na ten temat. Nie, trzeba kombinować z tym, co się ma. Chyba że... Matko Bosko! Umysł programisty! <laughs> Jaki tam ze mnie programista? Przecież ja nawet w notatniku nie umiem prostej komendy napisać. No i kolejna konstrukcja czeka na uzupełnienie. No, przyzwyczailiśmy się już do czegoś takiego. He? Orzech? Ale jak to orzech? Nie jest chyba przydatny. Hmm. Chyba teraz nam tu powtykali śmieci, żeby nas zmylić. Tak mi się coś zdaje. To akurat można. O. Pierwsza myśl, że to powinno być tutaj, w oczodołach, ale no. Gra mówi co innego. Ktoś okna myje? Nie no, tego nie mogę nigdzie zastosować, prawda? Hmm, klucz. A no tak. Kojarzy mi się z takim jednym zezowatym kucykiem. Hm. No ciekawe dlaczego.
Dobra, teraz możemy to tutaj. Ładnie. Chociaż to wciąż nie wszystko. Czekajcie, potrzebujemy jeszcze jakiejś dźwigni. Hmm. To gdzie to jest? A, tutaj. Ten przedmiot. A to co znowu jest? No, na pewno nie to. Are you nuts? <laughs> Taki językowy żart. Hmm. Ej, jednak coś można z tym zrobić! <laughs> Okej. To wyglądało na coś bezużytecznego, ale prędzej ta rękawica... Chociaż nie uprzedzajmy faktów. Jeszcze się mogę kurczę zdziwić. Ale chyba jednak nie. Czy jednak była bezużyteczna? No, ten to defi- definitywnie jest noc. Czekaj, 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 czekaj. A, dobra. Coś mi tu nie pasowało. No i proszę, nasz... Um, nie wiem, robot? Chyba po prostu robot. Hmm, myszy, szczury, nie wiem, nie znam się, nie odróżniam. Aha, nakręcane myszy prawdopodobnie. Mi się kojarzy z taką zabawką właśnie. Teraz raz, dwa. No. Tylko kurczę. Hmm, teraz się zastanawiam. Hmm. Jak tak. Hmm. Trzeba aktywować wszystkie, no to jest akurat dość oczywiste. Trzeba to oczywiście zrobić odpowiednio. Też nie ulega wątpliwości. Zostały dwie.
Popróbujmy. No, teraz to na razie to jest takie trochę stanie w miejscu w sumie. Ja to rozgryzę. No, wiem, o co tu chodzi w sumie, ale tak dla zasady pokazałem. Dobra, spróbujmy trochę inaczej. Hmm. Czekajcie, najmniejsza wspólna wielokrotność dwójki i trójki to szóstka. Może taka jest podpowiedź. A nie, tak w sumie tylko powiedziałem. Nie wiem, czy to jest w ogóle potrzebne. I tak blisko, no. Hmm. Ale zagadka ciekawa. Kurczę, naprawdę twórcy się wysilili w tej kwestii. Czekajcie, nie muszę wszystkich. Chyba jedna mogłaby pozostać. Znaczy, tak mi się wydaje. Nie, chyba wszystkie. To, to mi się coś pomyliło widocznie. Przepraszam. Hmm. Spróbuję to trochę, o, w ten sposób. Cudacznie, pokracznie, ale może mi to wyjdzie. Także co innego mi teraz pozostaje. Nie wiem, coś mi się pomyliło widocznie. A, bo to, to jest na pół podzielone, dobra. Mniejsza, no zdarza się. Człowiek się może pomylić. Nikt nie jest nieomylny. Ach, co ja mam teraz zrobić? Tak mi to po prostu gmatwa umysł. Aż ty skubańcze, no znowu. Podejmij właściwą decyzję. Bardzo bym chciał, naprawdę.
To jest niezłe. Naprawdę niezłe. No i patrzcie, i znowu. Ileż można? Może ja się za coś źle zabieram. Ja nie wykluczam, że robię to po prostu niewłaściwie. Dobra, spróbuję trochę o... Jest z tym problem. Hmm. A jak wyjdę, to się zresetuje, czy niekoniecznie? Nie. Nie ma tak. To jest właśnie ten problem. Może jakby to przywrócić do pierwotnego stanu, to byłoby łatwiej. A może tak jakiś... Może bardziej poobracać. O. Dobra, czy tylko ja mam wrażenie, że ta zagadka jest jedną z tych trudniejszych? O czym wnioskujesz, Sherlocku? Można by mnie teraz zapytać. Nie no, serio, to... Ja już zacząłem po prostu klikać na oślep. Chociaż fakt faktem, jeśli obrócimy tutaj o trójkę, to wtedy jakby jest taki przeskok w kwestii dwójki. To warto by mieć na uwadze. Hmm, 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 hmm. Wszystko ładnie, pięknie. Tylko że ta wiedza na niewiele mi się zdaje. Ale... Czekaj. Jest, jest, jest! Brawo! Łoś? Tak. Łoś? Tak. Czego to dziecięca wyobraźnia nie wymyśli, co nie? Hm. Niesamowite. Nasza podróż trwa dalej. Kontynuujemy naszą przeprawę.
No, to było dość niepokojące. Zdecydowanie ten sztorm nam nie, pomo- nie pomógł. Jak losy naszej dwójki potoczą się dalej? I co się wydarzy w rzeczywistym świecie? Dalszy ciąg poznamy w kolejnym odcinku. Wiem, taki trochę cliffhanger, takie właśnie urwanie akcji w takim bardzo mm, emocjonującym momencie, ale niech to będzie taka motywacja, taka zachęta do obejrzenia kolejnego odcinka. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił Draconager, do zobaczenia.